Drogi słuchaczu, ten film jest drugą częścią naszej historii. Jeśli nie widziałeś pierwszej części, obejrzyj pierwszy film tutaj, na naszym kanale. Silny, energiczny płacz to bardzo dobry znak, powiedziała z profesjonalną pewnością. Oznacza, że małe płucka działają doskonale. Ale jest mocno zmarznięta, biedactwo. Musimy ją szybko ogrzać, zanim dostanie zapalenia płuc. Odwróciła się sprawnie do Hanny, która właśnie wróciła z większą liczbą lamp. Weź natychmiast ten gruby wełniany szal z mojego pokoju i przynieś tutaj. I każ komuś w kuchni podgrzać świeże kozie mleko, nie za gorące, tylko przyjemnie letnie, na wypadek gdyby matka nie mogła karmić. Gdy Hanna pobiegła posłusznie wykonać polecenia, Agata zaczęła metodycznie myć małą dziewczynkę ciepłą wodą i miękkimi, czystymi szmatkami lnianymi. Stefan obserwował, absolutnie zafascynowany pomimo siebie, pomimo swojego zmęczenia. Dziecko było takie małe, tak niewiarygodnie kruche i delikatne. Jej miniaturowe piąstki otwierały się i zamykały rytmicznie, nóżki się poruszały energicznie. Miała małą kępkę ciemnych, wilgotnych włosów, wciąż mokrych od płynu płodowego, a gdy na krótką chwilę otworzyła szeroko oczy, Stefan zobaczył z wzruszeniem, że były głębokiego, intensywnego błękitu, choć wiedział z doświadczenia, że ten kolor prawdopodobnie zmieni się znacząco z czasem. Pępowina? Jak pan ją przeciął? Zapytała Agata praktycznie, patrząc badawczo na Stefana. Związałem mocno i przeciąłem, odpowiedział szczerze, paskami mojej rozdarłej koszuli i ostrym nożem. To było najlepsze, co mogłem zrobić w tych prymitywnych warunkach. Nie miałem nic innego. Gospodyni zbadała uważnie jego pracę i przytaknęła z wyraźną aprobatą. Dobrze pan zrobił, bardzo dobrze, panie pułkowniku. Uratował pan życie tej małej dziewczynki i jej młodej matki. To niepodważalne. Wzięła ciemną, pachnącą substancję z małego słoiczka, który Katarzyna właśnie przyniosła. Była to maść zrobiony starannie z mieszanki ziół leczniczych, który pomagał skutecznie zapobiegać groźnym infekcjom. Nałożyła go bardzo ostrożnie na wrażliwy pępek dziecka, jej ruchy pewne i doświadczone. Marta obserwowała wszystko uważnie z łóżka, jej oczy na wpół zamknięte z całkowitego wyczerpania, ale pełne macierzyńskiej troski. Drżała gwałtownie, niepokojąco, czy to z przenikliwego zimna, traumatycznego szoku, czy obu. Katarzyna zbliżyła się do niej współczująco z kubkiem gorącego, parującego rosołu z kurczaka. Pij powoli, paną, powiedziała młoda służąca bardzo łagodnie, z prawdziwą troską. To zrobi ci bardzo dobrze, przywróci siły.
Ale ręce Marty drżały tak bardzo, tak gwałtownie, że ledwo mogła trzymać stabilnie kubek. Agata zauważyła natychmiast problem i skinęła stanowczo na Katarzynę, która posłusznie, delikatnie pomogła młodej kobiecie pić rosół małymi, ostrożnymi łykami. Ciepły, pożywny płyn stopniowo przywrócił trochę koloru na blade, woskowe policzki Marty. A łożysko wyszło całe i bezpiecznie? Zapytała Agata, zawsze praktyczna i dokładna. Wyszło całkowicie, potwierdził Stefan, tam w młynie, zanim ją przywiozłem. Sprawdziłem. Bardzo dobrze. Teraz muszę ją dokładnie zbadać, sprawdzić, czy nie ma poważnych rozdarć, które wymagałyby pilnego opatrzenia. Gospodyni odwróciła się do Stefana z absolutnie stanowczym wyrazem twarzy. A pan naprawdę musi natychmiast stąd wyjść i się przebrać. Kapie pan deszczową wodą na cenny dywan pani Zofii i jeszcze się pan śmiertelnie rozchoruje. Wzmianka o Zofii, o jego zmarłej żonie, sprawiła, że Stefan zamrugał gwałtownie, jakby się budził z głębokiego transu. Spojrzał w dół i zorientował się, że rzeczywiście był całkowicie przemoczony, duża kałuża wody formowała się systematycznie u jego stóp. Powoli przytaknął, rozumiejąc. Wojciechu, zostań tutaj na wypadek, gdyby Agata czegoś pilnie potrzebowała, powiedział. Ja się przebiorę szybko i wrócę. Ekonom przytaknął posłusznie, pozycjonując się dyskretnie, ale czujnie przy drzwiach, pełen głębokiego szacunku, ale gotowy pomóc. Stefan wyszedł ciężko z pokoju i poszedł długim korytarzem do swoich własnych prywatnych komnat. Były to te same pokoje, które dzielił z Zofią przez 15 wspaniałych lat. Po jej tragicznej śmierci pomyślał kilkakrotnie o przeprowadzce do innego pokoju, ucieczce od wspomnień, ale nigdy tego nie zrobił, może z masochizmu, może ze strachu, że zmiana oznaczałaby zapomnienie, zdradę jej pamięci. Zamknął za sobą ciężkie drzwi i zaczął zdejmować ostrożnie przemoczone, brudne ubrania. Jego silne ręce lekko, zauważalnie drżały, głęboki szok tego, co właśnie się wydarzyło, w końcu do niego w pełni dotarł. W mniej niż 2 intensywne godziny jego samotna, przewidywalna, martwa rutyna została całkowicie, nieodwołalnie rozbita. Podczas ubierania się w suche, ciepłe ubrania jego zmęczone oczy wędrować po znajomym pokoju. Łóżko, na którym spała Zofia, toaletka, przy której szczotkowała swoje długie czarne włosy każdego wieczoru, ołtarzyk na ścianie, przy którym modliła się pobożnie każdej nocy. Wszystko utrzymane dokładnie tak, jak ona zostawiła. Ale coś było wyraźnie innego tej niezwykłej nocy.
Po raz pierwszy od 4 długich lat te przedmioty nie wydawały się oskarżać go w milczeniu o to, że żyje, podczas gdy ona leży martwa w grobie. Wręcz przeciwnie, było tak, jakby duch Zofii był tam, w pokoju, delikatnie szepcząc mu do ucha, że zrobił właściwą rzecz, że ona byłaby dumna. Potrząsnął głową gwałtownie. Był bardzo zmęczony. To wszystko. Ciało i oszołomiony umysł płatające figle, nic więcej. Kiedy Stefan wrócił do pokoju gościnnego pełen obaw, znalazł całkowicie przekształconą scenę. Marta nosiła teraz czystą, świeżą koszulę nocną. Stefan rozpoznał ją natychmiast jako jedną, która należała do Zofii, zachowaną w kufrze. Leżała wygodnie pod świeżymi, czystymi prześcieradłami i grubym, ciepłym kocem wełnianym. Jej długie włosy zostały starannie rozczesane i zaplecione w luźny, praktyczny warkocz. Twarz wciąż była bardzo blada, ale czysta, umyta. Noworodek, owinięty bezpiecznie w miękki wełniany szal Agaty, żarłocznie ssał pierś swojej matki. Był to obraz takiej czystej, naturalnej czułości, że Stefan poczuł nieoczekiwane, potężne ściskanie w piersi, emocje, której nie potrafił nazwać. Agata podszedł do niego cicho, dyskretnie wycierając ręce w swój lniany fartuch. Miała ogromne szczęście, panie. Żadnych poważnych rozdarć, tylko trochę normalnego krwawienia, które już się skutecznie zatrzymuje. Dziewczynka też jest w dobrym stanie, biorąc pod uwagę ekstremalne okoliczności. Silna mała wojowniczka. A matka? Przeżyje? Zapytał Stefan cicho, intensywnie. Będzie całkowicie dobrze, jeśli nie dostanie gorączki połogowej, odpowiedziała Agata szczerze. Ale jest bardzo, bardzo słaba, zbyt niebezpiecznie chuda. Wygląda, jakby spędziła długie tygodnie, może nawet miesiące bez odpowiedniego, regularnego jedzenia. Będzie bezwzględnie potrzebowała długiego odpoczynku, dobrego, pożywnego jedzenia i stałej, czułej opieki. Gospodyni spojrzała przenikliwie, badawczo na Stefana. Jak długo zostanie tutaj w dworze, panie? Muszę wiedzieć, by zaplanować. To było proste, praktyczne pytanie, ale pełne poważnych, dalekosiężnych implikacji. Stefan nie miał jeszcze gotowej odpowiedzi, nie był pewien sam. Przynajmniej do pełnego, bezpiecznego wyzdrowienia, powiedział w końcu stanowczo. Absolutnie nie mogę jej wysłać w tym stanie. Nie tego samego dnia, w jakim urodziła dziecko w opuszczonym młynie. To byłoby nieludzkie. Agata przytaknęła zadowolona jego odpowiedzią.
Zostanę osobiście z nią całą tę noc. Katarzyna może się ze mną sprawiedliwie zmienić rano. Dziecko będzie musiało ssać pierś co 2-3 godziny, a matka absolutnie nie może zostać sama w przypadku groźnej gorączki lub niebezpiecznego krwawienia. Rób dokładnie, co uważasz za konieczne, powiedział Stefan z autorytetem. Zawahał się niepewnie, potem zapytał z prawdziwą ciekawością. Mówiła coś konkretnego o tym, jak tu trafiła? Skąd pochodzi? Jeszcze nie, panie. Była zbyt całkowicie wyczerpana, by rozmawiać spójnie. Ale jutro, kiedy poczuje się znacznie lepiej, możemy delikatnie zapytać o jej historię. Stara gospodyni lekko, ale znacząco dotknęła ramienia Stefana. Pan zrobił dzisiaj bardzo dobrą, szlachetną rzecz. Uratował pan dwa cenne życia. Pani Zofia, niech jej dusza spoczywa w pokoju, byłaby bardzo, bardzo dumna z pana. Słowa uderzyły Stefana z całkowicie nieoczekiwaną, przytłaczającą siłą. Tylko przytaknął sztywno, nie ufając własnemu głosowi, który mógł się załamać, i wyszedł cicho z pokoju, zamykając za sobą drzwi. Noc mijała męcząco powoli. Stefan długo próbował spać w swoim łóżku, ale sen absolutnie nie przychodził. Wyobrażał sobie intensywnie tę młodą kobietę i jej noworodzoną córkę kilka drzwi dalej w korytarzu. Kim ona była? Skąd dokładnie pochodziła? Dlaczego była tak desperacko sama w burzliwą wigilijną noc, rodząc w niebezpiecznym, zrujnowanym młynie? A dlaczego ze wszystkich możliwych ludzi na całym świecie to właśnie on, złamany, samotny pułkownik Stefan Zawadzki, ją znalazł? Pierwsze blade promienie wschodzącego zimowego słońca wpadały przez szpary w ciężkich oknach, gdy Stefan w końcu całkowicie zrezygnował ze snu. Wstał zmęczony, ubrał się szybko i zszedł do przestronnej jadalni. Ku jego zaskoczeniu zastał tam już Wojciecha pijącego wolno gorącą kawę. Nie spałeś wcale? Zapytał Stefan, nalewając sobie również mocnej kawy. Spałem kilka godzin na fotelu w korytarzu góry, odpowiedział ekonom szczerze. Chciałem być blisko na wypadek, gdyby potrzebowali pilnej pomocy. Agata powiedziała mi, że młoda kobieta miała dobrą, stabilną noc, bez gorączki, bez komplikacji. Dziewczynka ssała 3 razy mocno i teraz śpi spokojnie. Stefan nalał sobie kolejną filiżankę kawy, ciemny, mocny płyn pomagał trochę odpędzić głębokie zmęczenie ostatniej nocy. Był dzień Bożego Narodzenia. Normalnie rutyna dworu byłaby łagodniejsza, spokojniejsza, z pracownikami mającymi zasłużony czas wolny na własne skromne rodzinne uroczystości.
Ale podstawowa, niezbędna praca nigdy się nie zatrzymywała całkowicie. Zwierzęta musiały być regularnie karmione, krowy dojone, kury odpowiednio traktowane. Ludzie na dworze wiedzą już, że w głównym domu jest młoda kobieta z noworodkiem? Zapytał Stefan ostrożnie. Wojciech przytaknął spokojnie. Wiadomość rozeszła się bardzo szybko, oczywiście. Pan wie, jak to jest w takim miejscu. Ale powiedziałem zdecydowanie wszystkim, żeby trzymali języki za zębami i bezwzględnie szanowali jej prywatność. Powiedziałem, że była nieszczęśliwą podróżną, którą pan znalazł w desperackiej sytuacji. Mądrze i dobrze pomyślane. Stefan wziął kolejny długi łyk gorącej kawy. Wojciechu, znasz osobiście wszystkie rodziny w całej okolicy, wszystkich pracowników. Widziałeś kiedyś tę młodą kobietę? Powiedziała, że nazywa się Marta. Rozpoznajesz to imię? Ekonom zmarszczył głęboko brwi w zamyśleniu. Marta? Imię jest bardzo pospolite w całym regionie, ale jej twarz wydała mi się w pewien sposób znajoma, teraz gdy o tym myślę. Daj mi zastanowić się lepiej, dokładniej, gdy zobaczę ją ponownie przy pełnym świetle dnia i odpoczętą, czystą. Czasami znamy ludzi dobrze, ale nie rozpoznajemy ich natychmiast, gdy są w bardzo różnych, ekstremalnych sytuacjach. To była absolutna prawda. Marta, którą Stefan widział poprzedniej strasznej nocy, była całkowicie nie do poznania od brudu, potu, krwi i strasznego cierpienia. Odpoczęta, czysta i w normalnym stanie, może byłoby o wiele łatwiej ją zidentyfikować, połączyć z jakąś rodziną czy miejscem. Dzień upłynął w dziwnej, surrealistycznej mieszaninie pozornej normalności i wewnętrznego napięcia. Stefan ciężko próbował być zajęty rutynowym administrowaniem majątkiem, siedząc długo w bibliotece, przeglądając grube księgi rachunkowe, planując szczegółowo następne żniwa pszenicy. Ale jego niespokojne myśli stale, nieodparcie wracały do pokoju na górze, do młodej matki i dziecka. Dopiero późnym popołudniem Agata w końcu przyszła go szukać do biblioteki, gdzie siedział w fotelu przy kominku. Obudziła się w końcu i czuje się już znacznie lepiej, oznajmiła gospodyni z zadowoleniem. Zdołała zjeść całą miskę gęstego rosołu z kurczaka i trochę chleba. I prosi grzecznie o rozmowę z panem osobiście, jeśli pan ma czas. Stefan natychmiast wstał z fotela, nieświadomie wygładzając swoją elegancką kamizelkę w nerwowym geście, który absolutnie nie był dla niego charakterystyczny w normalnych okolicznościach. Wszedł szybko po kamiennych schodach razem z Agatą, jego serce biło dziwnie szybciej, niż powinno, niż było racjonalne. Marta siedziała już wyprostowana w łóżku, wsparta wygodnie na miękkich poduszkach.
Popołudniowe zimowe światło słońca wpadało łagodnie przez duże okno, oświetlając jej młodą twarz. Stefan mógł ją wyraźnie, po raz pierwszy naprawdę zobaczyć. Była piękna, zdał sobie sprawę ze zdumieniem i lekkim zakłopotaniem, nie w sposób oczywisty i ostentacyjnie ozdobny dam z wysokiego społeczeństwa, nie z tym sztucznym blaskiem, ale z naturalnym, delikatnym pięknem wiejskiej dziewczyny. Miała duże, ekspresywne oczy intensywnego miodowego brązu, delikatne, subtelne rysy, miękkie, pełne usta. Jej włosy, teraz całkowicie czyste i rozpuszczone swobodnie na wąskich ramionach, były jasnobrązowe z pięknymi złotymi refleksami, które błyszczały w słońcu. Noworodek spał spokojnie w improwizowanej, ale wygodnej kołysce obok łóżka w wiklinowym koszu starannie wyłożonym miękkimi, ciepłymi kocami. Panie pułkowniku Zawadzki, powiedziała Marta, jej głos wciąż wyraźnie słaby, ale czysty i szczery. Nie wiem, jak właściwie mogę panu podziękować, jak wyrazić wdzięczność za to, co pan zrobił ostatniej nocy. Uratował pan moje życie. Uratował pan życie mojej córki. Zawsze będę panu wdzięczna. Stefan podszedł bliżej łóżka, ale ostrożnie zachowując pełen głębokiego szacunku dystans. Zrobiłem tylko to, co zrobiłaby każda przyzwoita, współczująca osoba w takiej sytuacji. To było naturalne. Jak się pani teraz czuje fizycznie? Bolę w wielu miejscach, ale czuję się o wiele, wiele lepiej niż wczoraj. Agata i Katarzyna były dla mnie niesamowicie dobre, bardzo troskliwe. Marta spojrzała na starszą gospodynię z prawdziwą, głęboką wdzięcznością płynącą z oczu. Wszyscy tutaj w dworze byli wspaniali. Był długi moment niezręcznej, napiętej ciszy. W końcu Stefan powiedział łagodnie, ale stanowczo. Marto, muszę wiedzieć kilka ważnych rzeczy. Muszę zrozumieć. Jak pani trafiła do tego opuszczonego młyna? Dlaczego była pani tak desperacko sama? Co się wydarzyło? Oczy Marty natychmiast napełniły się boleśnymi łzami. Spojrzała w dół, unikając jego wzroku, jej delikatne ręce splecione nerwowo na wełnianym kocu. To bardzo długa historia, panie pułkowniku. I niezbyt honorowa, obawiam się. Bardzo wstydliwa. Mam dużo czasu, powiedział Stefan najłagodniej, jak potrafił. I absolutnie nie jestem tutaj, by panią osądzać czy potępiać. Ale muszę zrozumieć dokładnie sytuację, w której się pani znalazła. Marta wzięła głęboki, drżący oddech, zbierając odwagę.
Mój ojciec był kowalem we wsi Lipnica, 2 dni drogi stąd, na wschód. Moja matka zmarła tragicznie, gdy miałam zaledwie 10 lat. Ojciec sam mnie wychował najlepiej, jak potrafił, zawsze był bardzo nadopiekuńczy, chronił mnie przed światem. Przerwała, wycierając łzy drżącym grzbietem dłoni. Proszę kontynuować, zachęcił Stefan łagodnie. Rok temu do naszej wioski przyjechał przystojny handlarz z Węgier, Rafael Kovács. Młody, charyzmatyczny, z wyrafinowanymi manierami wielkiego miasta. Zaczął mnie intensywnie zalecać, mówił piękne słowa, składał wspaniałe obietnice małżeństwa i lepszego życia. Wyraźna gorycz zabarwiła jej młody głos. Mój ojciec go od razu nie lubił. Powiedział, że nie ufa ludziom, którzy za dużo mówią i za mało pracują. Ale ja byłam naiwna i głupia. Myślałam, że jestem prawdziwie zakochana. Stefan poczuł bolesne ściskanie w piersi, już zgadując, dokąd zmierza ta smutna historia. Rafael powtarzał ciągle, że chce się ze mną szybko ożenić, że zabierze mnie do eleganckiego Budapesztu, że będę damą z wysokiego społeczeństwa. Głupio mu uwierzyłam. Gdy on, gdy ja. Zarumieniła się głęboko, bardzo. Gdy mu się oddałam fizycznie, szczerze myślałam, że pieczętuje nasze święte zobowiązanie, naszą przyszłość. I bezlitośnie porzucił panią, gdy odkrył dziecko, dokończył Stefan, jego głos twardy od gniewu. Marta przytaknęła, teraz szlochając otwarcie, bez kontroli. Gorzej, o wiele gorzej niż to. Gdy powiedziałam mu o dziecku, zaprzeczył kategorycznie, że dziecko jest jego. Powiedział głośno, publicznie, że jestem rozwiązłą, niemoralną kobietą, która prawdopodobnie spała z kilkoma różnymi mężczyznami. Rozprzestrzenił te okrutne kłamstwa po całej naszej małej wiosce, zanim wyjechał pewnego świtu, zabierając towary, które był winien rzemieślnikom, i pieniądze, które pożyczył od ufających ludzi. A pani ojciec? Co powiedział? Zapytała Agata łagodnie, współczująco. Zmarł zaledwie 3 miesiące później. Lekarz powiedział, że to było naturalne zatrzymanie serca. Ale ja wiem, wiem głęboko, że to było złamane serce, przytłaczający wstyd. Marta płakała teraz całkowicie swobodnie, łzy spływały strumieniami. Po śmierci mojego ukochanego ojca sprawy się bardzo, bardzo pogorszyły. Wszyscy ludzie w wiosce patrzyli na mnie z otwartą pogardą. Nazywali mnie upadłą kobietą, nierządnicą, grzesznicą. Nawet ksiądz potępił mnie głośno z ambony podczas mszy. Nikt, absolutnie nikt nie dawał mi żadnej pracy.
Jak w ogóle pani przeżyła te miesiące? Chciał wiedzieć Stefan, wstrząśnięty. Niektórzy się litowali, nieliczni. Właściciel małego sklepu pozwolił mi zamiatać podłogi w zamian za resztki jedzenia i niejadalne kawałki. Owdowiała starsza pani pozwoliła mi prać jej ubrania za grosz. Ale gdy mój brzuch zaczął wyraźnie rosnąć, nawet te skromne miłosierdzia całkowicie ustały. Wszyscy się ode mnie odwrócili. Spojrzała z nieskończoną miłością na swoją córkę śpiącą spokojnie w kołysce. Dokładnie tydzień temu właściciel domu, w którym mieszkałam, domu, który kiedyś był moim ojcem, który on zbudował, brutalnie wyrzucił mnie. Powiedział głośno, że nie chce nierządnicy i jej bękarta pod swoim szanowanym dachem. Stefan poczuł, jak wre w nim potężna wściekłość. Wściekłość na tego bezwartościowego Rafaela Kowacza, który bezlitośnie uwiódł i porzucił niewinną młodą kobietę. Wściekłość na hipokrytów całej wioski, którzy potępiali ofiarę zamiast sprawcy, jednocześnie nazywając się pobożnymi chrześcijanami. Wściekłość na przypadkowe, bezsensowne okrucieństwo świata. Szłam przez długie dni, kontynuowała Marta, jej głos załamany, śpiąc w stajniach, stodołach, gdziekolwiek mogłam znaleźć minimalne schronienie. Jedząc, co znalazłam, spadłe zgniłe owoce, dziko rosnące korzenie. Wczoraj rano poczułam pierwsze bóle porodu. Desperacko szukałam miejsca, jakiegokolwiek miejsca, by się schronić. Znalazłam ten stary młyn. Pomyślałam, że przynajmniej to będzie jakiś dach nad głową. Szlochała bezradnie teraz. Myślałam, że tam umrę samotnie. Że moja córka umrze, zanim się jeszcze urodzi, zanim zobaczy świat. Ale nie umarła pani, powiedział Stefan absolutnie stanowczo. Obie żyjecie. Obie jesteście bezpieczne tutaj. To się liczy. Marta spojrzała na niego z wyrazem głębokiej rozpaczy zmieszanej z niepewną nadzieją. Ale na jak długo, panie? Wiem doskonale, że nie mogę nadużywać pańskiej hojnej gościnności w nieskończoność. Jak tylko będę mogła chodzić stabilnie, wyjdę stąd. Obiecuję uroczyście, że nie przysporzę panu żadnych kłopotów. Pójść dokąd? Zapytała Agata ostro, zanim Stefan mógł odpowiedzieć. Paną, pani ledwo może usiąść bez pomocy, a ma pani małe niemowlę, które trzeba karmić co kilka godzin i o które trzeba stale dbać. Dokąd pani myśli, że może pani w ogóle pójść w takim stanie? Marta nie miała odpowiedzi. Opuściła głowę, całkowicie pokonana rzeczywistością. Stefan spojrzał długo na tę młodą, złamaną kobietę, ledwo więcej niż dziewczynę, naprawdę, nie mogła mieć nawet 19 lat. I na to całkowicie niewinne dziecko w wiklinowej kołysce.
Pomyślał intensywnie o Zofii, o tym, jak zawsze namiętnie broniła skrzywdzonych i poniżonych. Pomyślał o swoim synu Stefanie Juniorze, który nie miał żadnej szansy dorosnąć, pokazać światu, kim mógł się stać. Pomyślał o sobie samym, żyjącym przez 4 lata jak martwy duch we własnym domu. I podjął decyzję. Zostanie pani, powiedział bardzo stanowczo. Przynajmniej do pełnego, bezpiecznego wyzdrowienia i dopóki dziecko nie będzie wystarczająco silne i zdrowe. To zajmie tygodnie, może nawet miesiące. Absolutnie nie wyrzucę matki i noworodka na niebezpieczną drogę. Oczy Marty rozszerzyły się w szoku. Ale, panie, co ludzie powiedzą? Plotki? Moja obecność tutaj w pańskim domu z pewnością zszarga pańską szanowaną reputację w całym regionie. Moja reputacja jest wystarczająco silna, by przeżyć, przerwał Stefan zdecydowanie. A każdy, kto ma coś negatywnego do powiedzenia, może przyjść i porozmawiać ze mną bezpośrednio, osobiście. Złagodził ton, mówił teraz łagodniej. Marto, przeszła pani przez straszne, niewyobrażalne cierpienie. To absolutnie nie była pani wina, że została pani okrutnie oszukana przez łotra bez honoru. A to dziecko jest całkowicie niewinne wszelkiego grzechu, jakiegokolwiek zła. Jest pan zbyt dobry, panie, wyszeptała Marta, łzy znów spływały, ale tym razem wdzięczności. To nieszczególna dobroć, to zwykła przyzwoitość ludzka. Stefan odwrócił się do czekającej Agaty. Zapewnij wszystko, absolutnie wszystko, czego ona i dziecko potrzebują. Ubrania, pieluchy, jedzenie, cokolwiek jest konieczne. Nie oszczędzaj. Gospodyni uśmiechnęła się ciepło, jej stare oczy błyszczące od powstrzymywanych łez. Już wszystko zapewnione, panie. Jest bardzo wiele rzeczy starannie przechowywane w kufrach w pokoju pani Zofii, piękne ubrania, które odłożyła z nadzieją na przyszłość, na to, gdy miała mieć więcej dzieci. Jej głos załamał się na krótką chwilę od emocji. Chciałaby, żeby zostały wreszcie użyte, żeby pomogły komuś. Kropka. Stefan przytaknął powoli, nie ufając własnemu głosowi, który mógł się załamać. Odwrócił się, by wyjść z pokoju, dać Marcji prywatność, ale jej cichy głos go zatrzymał. Panie pułkowniku Zawadzki, jeszcze nie nadałam oficjalnie imienia mojej córce. Marta spojrzała z nieskończoną, czystą miłością na śpiące dziecko. Za pańskim łaskawym pozwoleniem chciałabym nazwać ją Anna Magdalena. Anna dla świętej tego błogosławionego dnia, w którym się urodziła, i Magdalena, ponieważ w hebrajskim oznacza ta, która jest wzniosła, wieża siły.
Stefan spojrzał długo na spokojnie śpiącą dziewczynkę. Anna Magdalena. To było piękne imię, pełne nadziei i obietnicy, imię godne dziecka, które przeżyło tyle przeciwności. To cudowne, doskonałe imię, powiedział szczerze. Witaj w dworze Zagroda, Anno Magdaleno. Bądź błogosławiona. I po raz pierwszy od 4 długich, bolesnych lat, mówiąc te słowa z głębi serca, pułkownik Stefan Zawadzki się uśmiechnął. Był to mały, niezdecydowany, niepewny uśmiech, jak mięsień dawno zapomniany, którego się znowu używa po długiej bezczynności. Ale był całkowicie, autentycznie szczery. Przez następne tygodnie Marta powoli wracała do pełni sił. Anna Magdalena rosła, stała się silniejsza każdego dnia. W lutym przybył ksiądz Tomasz, starszy, życzliwy proboszcz z lokalnej parafii, by ochrzcić dziecko. Stefan stanął jako ojciec chrzestny, trzymając małą dziewczynkę podczas uroczystości. W tym momencie czuł coś głębokiego, połączenie z dzieckiem, które pomógł przyjść na świat. Ale spokój nie trwał długo. W marcu baron Nowicki, sąsiad, który chciał, by Stefan poślubił jego siostrzenicę, przybył z jadowitymi ostrzeżeniami o reputacji. Stefan stanowczo go odprawił. Moja narzeczona, powiedział zimno, choć Marta jeszcze nią nie była, jest honorową kobietą. Prawdziwe kłopoty przyszły, gdy Wojciech przyniósł wiadomość, Rafael Kowacz wrócił. Jest w wiosce Lipnica, zadaje pytania o Martę i dziecko. Tej nocy Marta była przerażona do łez. Zabierze Annę Magdalenę. Prawo jest po jego stronie, jest biologicznym ojcem. Stefan myślał całą noc. Rafael miał pewne prawne prawa do dziecka według prawa cesarskiego. Jak mógł je chronić?